tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, czterdzieści dwa lata P N G, przed nadejściem Gru.
Ah. No, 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 Kevin. Mele due, mele due, aspetta. No, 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 mille due, mille due, aspetta. Maccaro. Maccaro! Nie.
O, Walterze, spójrz, te rozkoszne wybryki natury też jadą do Orlando.
Na targi zła, tak?
Wilenkan!
Zbiorę autografy swoich ulubionych złoczyńców. Scarlett O'Haracz! Jeśli miałabym dla kogoś pracować, to tylko dla niej!
Witajcie na Targach Zła, największym zjeździe kryminalistów świata.
Jakieś kwalifikacje? Nieźle.
A wy jakieś kwalifikacje?
Hello! La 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 la! Eh?
To nie są kwalifikacje, a tym bardziej jakieś.
Panie i panowie, super łotrzyca, na którą wszyscy czekamy! Scarlett O'Haracz!
Prawda, że dobrze jest być złym.
Kocham cię, Scarlett!
Służcie mi, a będziecie mieć wszystko, o czym marzycie. Bogactwa, władzę!
Banana!
Banana!
Minionki.
Kurczę, ale się nakręcili.
Może wyciszy ich bajka na dobranoc.
Bedtime party?
Dawno, dawno temu były sobie trzy słodkie świnki. Spotkały wielkiego, złego wilka, który zatrudnił je, żeby dla niego pracowały. Pewnego dnia świnki zrobiły coś bardzo głupiego, więc wilk dmuchał i chuchał tak długo, aż zdmuchnął je z powierzchni ziemi. Koniec.
Wkrótce w kinach.